Chyba Google już mogę wyłączyć, co nie? Poradzimy sobie bez Google'a. No dobra, no to ja sobie wyłączę już to Google'a, bo to oszuka. No zaraz się okaże w praniu, czy będzie to działać, czy nie. Czy w ogóle ktoś ogarnie, że mam streama, ale będzie beka, jak kurde ktoś tu wejdzie. Ja na górach. I ciekawe, kto zgadnie, gdzie ja jestem dokładnie. No zastanawiam się, bo takie zadanie miałem wam dać. No nie wierzę, no jednak znalazł mnie. No nie, tutaj kurde retro. A w ogóle ktoś jest poza mną? Tylko ty jesteś. O siemaneczko, witam serdecznie. Jesteśmy w górach, moi drodzy. Pierwszy szczyt za nami, jeszcze trzy szczyty. Nie spodziewałem się, że w ogóle będzie internet tutaj, co nie? Kurczę. Nie chciałem też wam pokazywać, jak zdycham, bo dzisiaj tętno 190 parę maksymalne. Prawie żem tam zszedł, ale już mi się unormowało. Witam serdecznie, Siemona. Cześć, Zapora. Siemaneczko, Montak. O, dokładnie powiedziałem cześć, nikt się nie spodziewał. No, powodzonka, no i co, jeszcze nie skończyliśmy przecież. A właśnie, jak to się robi? Odwraca się tak? O tak, patrzcie, widzicie, tutaj mamy ogólnie mgłę. I tak wygląda nasz klimacik dookoła. Ogółem to, szczerze powiedziawszy, siemaneczko Game Szczepański, witam serdecznie. W ogóle co sądzicie o shortach? Podobają wam się te shorty, czy nie podobają wam się te shorty? Mi się wydaje, że się idzie, trzeba w lewo iść.
No, na dół.
Bo to nie jest schronisko, co nie?
To jest GOP. To jest GOP.
Schronisko jest tam dalej jeszcze.
A to było ten, to było do siatki.
A dziękuję serdecznie, miłego pobytu, no super, no jeszcze jutro może jakaś góra. No bardzo fajnie, że udało nam się w ogóle osiągnąć internet, bo jak wchodziłem swego czasu na Skrzyczne, czyli na pasmo górskie, które jest naprzeciwko tego, gdzie idę, a musicie zgadnąć, na jaki szczyt idę, no to ogólnie wam powiem, że tam internetu nie było, ale to może przez to, że tam jest stok narciarski, po prostu to łącze jest przeciążone. O, dłuższe filmy lepsze, ja wiem, że dłuższe filmy lepsze, ale jak ja ci kurde z telefonu wrzucę dłuższy film lepszy, kurde. Wiesz, jak niewygodnie się trzyma na ręce i idzie pod górkę przy tętnie 190?
To było do siatkówki, wiesz, się siatek grało.
O, tutaj siateczka. No, jakieś serduszka, super, udaje się serdunia, no, pięknie. A, ale to aż normalnie trzy łapeczki w górę, gdzie ty wariacie? Ja? Daleko, daleko. Poczekaj, pokażę wam, gdzie ja. Ja widzę tutaj nic. Widzicie? To wszystko, co ja widzę tutaj. Czekajcie, ja jeszcze wam udowodnię, że jestem w górach, bo pewnie się zastanawiacie, co ja odwalam. Ale patrzcie sobie na to. Mam tutaj normalnie szlak. Widzicie? A tak, tak, tak. Proszę mi nie psuć kontentu family friendly, gdyż inaczej dostanę bana. Przestań.
O, no poza tym chyba na telefonie będzie prościej na YouTubie sobie postreamować. Ogólnie jestem w Łuczkowicach, Szczyrk, mniej więcej te okolice. No może Żywiec, coś takiego. Chociaż chyba informowałem na którymś materiale, a, bo wy macie to zapisane do przodu, jak to wygląda mianowicie. Dobra, na razie sobie pójdziemy. Mamy tutaj chyba schronisko, tak mi się wydaje. Schronisko tutaj mamy. No miałeś zgadnąć, Zapora, co to za góra ogólnie. Tak miało to wyglądać, co nie?
Skręć w lewo.
Dziękuję informację za to, że nawigacja się odezwała. Skręć w lewo. No powiem wam, że to schronisko to kurde mało widoczne jest. Jakbym stracił zasięg albo na chwilę wyłączył, to oznacza, że po prostu robię sobie odpoczynek. O, ławeczki są, trzeba odpocząć. O, o.
Czegoś się napijemy, co?
No pewnie tak. W ogóle powiem wam tak, że do ostatniego szczytu, na który mam zamiar iść, jeszcze trochę zostało, mniej więcej chyba 1,5 kilometra, tak mi się wydaje. Więc w razie czego, jakbym teraz zniknął, to i tak się niedługo pojawimy, bo wy i tak macie wakacje, i tak będziecie oglądać i na Zoomkę, albo po prostu sobie tu wchodzić, prawda? Prawda. Wszystko się zgadza. 4 łapeczki w górę, zarąbiście. Dobra, ja się na razie będę, moi drodzy, na chwilę rozłączał, no bo jestem w schronisku, a jeszcze się ktoś do mnie przyczepi, że nagrywam czy streamuję. Więc jak sobie wyjdę z tego schroniska, to włączę na nowo streama, więc się o to nie martwcie. Więc co? Widzimy się za chwilę.